Dlaczego balony latają? Najczęściej pomyślimy, że w środku jest albo jakiś specjalny gaz, albo jeśli są to balony na podgrzane powietrze, po prostu to powietrze w środku jest lżejsze i dlatego balon się unosi. No ale co ma podgrzane powietrze do możliwości unoszenia się przez balon? To wszystko wynika z bardzo fajnego prawa, z prawa, które umożliwia też na przykład statkom pływać, czyli prawa Archimedesa. Chodzi tu o siłę wyporu. To powietrze, które jest wewnątrz balonu podgrzane, staje się lżejsze, mniej gęste niż to powietrze, które otacza balon, tą jego zewnętrzną warstwę z zewnątrz. I właśnie dzięki tej sile wyporu, to co umożliwia statkom pływać, że po prostu ta masa wypartej cieczy, wody jest większa niż zanurzone i te statki nie toną, to samo odnosi się też do balonów. Po prostu ten balon, dzięki temu, że to powietrze wewnątrz jest lżejsze, mniej gęste, działa na niego siła wyporu i wypycha go, można tak powiedzieć, do góry. Trzeba pamiętać, że ta gęstość powietrza zmienia się wraz z wysokością. Do tego zmieniają się też temperatury. Podgrzane powietrze wewnątrz balonu ma pewną temperaturę, na zewnątrz również i wraz z wysokością to się wszystko zmienia, dlatego do tego ta zmiana gęstości powietrza na wyższych wysokościach powoduje, że te balony nie mogą się wznieść na jakieś bardzo duże wysokości. Dlatego te balony dosyć, że nie latają bardzo wysoko, to powinny latać w określonych porach, czyli najczęściej robią to rano oraz wieczorem, kiedy ta gęstość, temperatura powietrza dookoła nas jest na odpowiednim poziomie. I wówczas to podgrzane powietrze, ta gęstość, ta waga tego powietrza jest najbardziej optymalna, żeby te loty balonem wykonywać. Więc balony latają właśnie dzięki temu, że to powietrze, że ten gaz, który jest w nich, jest lżejszy niż otaczające je powietrze. I tutaj właśnie też chodzi o siłę wyporu, o to samo, co na przykład w wodzie weźmy butelkę pustą w środku, w której jest powietrze, zakręćmy, wrzućmy do wody, spróbujmy ją zanurzyć. Siła wyporu będzie to po prostu wypychać do góry. Troszkę podobnie działa to wśród balonów, u balonów, że po prostu ten lżejszy balon, no to powietrze lżejsze wewnątrz balonu jest wypychane do góry. Ale musi ono być podgrzewane Nie może być na zbyt wysokiej wysokości, na zbyt dużej wysokości i właśnie tak to działa. A te balony, które mają w sobie inne gazy, lżejsze od tego powietrza atmosferycznego, zasada jest identyczna. Ta waga, gęstość jest całkowicie inna i dzięki temu mogą się one wznosić. Te balony mogą się wznosić na o wiele większe wysokości niż balony na podgrzane powietrze. Ich tak mocno nie ograniczają po prostu ta potrzeba podgrzewania tego powietrza, no i właściwości fizyczne powietrza atmosferycznego. Czyli dlatego właśnie balony latają. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, udostępnij, naciśnij dzwoneczek, oceń, skomentuj. No i zapraszam ponownie.